Cześć, dziś pokażemy Wam dwie wyrzutnie. Pierwszą będzie Nerf N-Strike Elite Triad X3, a drugą będzie Nerf N-Strike Jolt, który wygląda jak Elite. Przypadek? Nie sądzę. Zacznijmy od Triada. X3 to pełnoprawna wyrzutnia z serii N-Strike Elite, co oznacza, że charakteryzuje się bardzo dalekim zasięgiem. Ta mała wyrzutnia strzela na ponad 20 metrów. W zestawie otrzymujemy 3 strzałki z serii Elite, które ładujemy do lufy od przodu. Żeby do końca uzbroić wyrzutnię, musimy jeszcze pociągnąć za pomarańczowy uchwyt w dół. Teraz możemy już strzelać. Jak widzieliście, Triad strzela ze wszystkich trzech komór. Co ważne, nie ma znaczenia, w której komorze znajduje się strzałka. Triad to wie, jest odporny na puste strzały. Zobaczcie. Teraz wybiorę inną komorę. I znowu wystrzeliłem. Teraz sprawdźmy, jak Triad X3 poradzi sobie z innymi strzałkami. Do środka ładuję strzałkę Whistler, Clip System i Whistler Dart Tag. Jedziemy. Whistler OK. Dart Tag Whistler też OK. Clip System trochę gorzej, ale może być. A teraz Jolt, który wygląda jak Elite, ale Elite nie jest. Na pierwszy rzut oka wszystko wskazuje, że nowy Jolt jest z serii Elite. Ale na pudełku już nic takiego nie ma. Ale nie myślcie, że Jolt nie ma mocy. Ta kieszonkowa wyrzutnia strzela na odległość do 15 metrów. Ładuje się ją jednym szybkim pociągnięciem. Teraz sprawdzimy, jakie strzałki pasują do Jolta. Na pierwszy rzut idzie Whistler. Jest ok. Whistler Dart Tag też daje radę. Sprawdźmy Clip System. Clip System strzela tak samo jak Dart Tag i Whistler, czyli Jolt radzi sobie lepiej ze zwykłymi strzałkami Clip System niż Triad X3.
Oczywiście najlepszy strzał będzie przy użyciu strzałek z serii Elite. Podsumowując, obie wyrzutnie zasługują na uwagę. Triad za daleki zasięg na ponad 20 metrów, za strzelanie ze wszystkich trzech komór i za inteligentny system rozpoznawania położenia strzałki. Druga wyrzutnia, czyli Jolt, mimo iż nie jest Elite, podoba mi się za swoje bardzo niewielkie rozmiary i za fakt, że można nią strzelać z każdego rodzaju strzałek. Z mojej strony to już wszystko, dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, zapraszam na naszego fanpage'a na Facebooku. Napiszcie, jak podobało Wam się Jolt, jak podobał Wam się Triad. Oczywiście, jeżeli chcielibyście wyrzutnie Triada i Jolta mieć u siebie w domu, to zapraszam na naszą stronę www.ekajtek.pl, linki macie w opisie. Adios, muchachos.